Wiecie, co jest ultra trzeźwiące? Świadomość tego, że prawda jako jedyna nie ma swojego przeciwieństwa. Takiego wprost. Bo możemy sobie tłumaczyć, że kłamstwo jest przeciwieństwem prawdy, nie? Ale to jest taka absurdalna umowa akurat. <clears throat> Wszystko jest jakąś tam umową, ale w przyrodzie kłamstwo po prostu nie istnieje. W przyrodzie bez ludzi, bez zwierząt oczywiście. Bo tylko ludzie i tylko zwierzęta potrafimy manipulować, kombinować. No kłamać, po prostu kłamać. I wniosek jest prosty bardzo. Prawda jest synonimem miłości. Miłość to prawda, po prostu. Nie ma kłamstwa, nie ma ubierania, przebierania wszystkiego we wszystko. To nie ma krzywdy. Kłamstwo to jest sztuczny twór. W przyrodzie niewystępujący. Czyli generalnie jesteśmy <clears throat> cywilizacją, która jest pochłonięta przez opętana przez chorobę psychiczną. Kłamstwo to jest choroba psychiczna. Co o tym myśleć? Taka jest prawda. Prosta. A to taka propos miłości.